W tym roku Akademia Górnicza obchodzi dwusetną rocznicę powstania. Z tej okazji Muzeum Historii Kielc przygotowało wystawę związaną z tą pierwszą techniczną uczelnią w kraju oraz z jej założycielem Stanisławem Staszicem.
Można zobaczyć oprócz eksponatów związanych z, z samą szkołą, a więc pozostałości po laboratorium e, Akademii Górniczej, e, także rekonstrukcję munduru ucznia e, szkoły i porównać ją między innymi z mundurem ucznia mm, Wyższej Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie.
Na wystawie zaprezentowano również oryginały i fotokopie dokumentów dotyczące górnictwa oraz hutnictwa w regionie świętokrzyskim, pochodzące między innymi z archiwów państwowych w Kielcach i w Radomiu. Można także obejrzeć kolekcję minerałów z Miedzianej Góry. Część ekspozycji poświęcona została rozwojowi huty Aleksandra w Białogonie. O wyglądzie ówczesnych zakładów metalurgicznych można się przekonać na podstawie makiet użyczonych przez Muzeum A G H w Krakowie. Kolejną nowością proponowaną przez Muzeum Historii Kielc jest wystawa motocykli z doskonale znanym logo S H L. Okazją są rozpoczęte już przygotowania do setnej rocznicy powstania Suchedniowskiej Huty Ludwików, która w okresie międzywojennym stała się znanym w całym kraju zakładem produkcji zbrojeniowej i motoryzacyjnej.
To jest takie nawiązanie do tych szczytnych tradycji przemysłu kieleckiego, historii gospodarczej Kielc, historii techniki, rozwoju cywilizacyjnego naszego miasta przed drugą wojną światową i po drugiej wojnie światowej.
W jednym z pomieszczeń można zobaczyć między innymi słynną setkę, czyli przedwojenną S H L dziewięćdziesiąt osiem, a także ostatni motocykl wyprodukowany w Kielcach, tak zwaną Gazelę.
S H L K to chyba marka motocykla kultowego, jeżeli mówimy o Kielcach, o naszym kraju, o naszej myśli technicznej. To chyba jest jeden z najważniejszych motocykli, jeden z najważniejszych produktów związanych z tym rozwojem myśli technicznej w Polsce okresu międzywojennego.
Wystawy można oglądać od siedemnastego czerwca do trzydziestego października.